Oj, ta ryba jest dużo większa. Także rok minął i, i znów spróbujemy połowić batem. Tym razem przeniosłem się tutaj na początek stawu, w miejsce, gdzie od kilku dni nęcę tylko i wyłącznie pszenicą. No dzisiaj spróbujemy z zanętą. No nie wiem, jak to wyjdzie, ale sypniemy troszkę tej zanęty i spróbujemy połowić drobnicy. Ewentualnie, jeżeli się uda złowić drobnicę, to rzucimy ją na sandacza. Tak jak już wspominałem wcześniej, nie chcę nęcić zbyt grubo, gdyż ryby u mnie na stawie nie znają za bardzo zanęty, więc tylko delikatnie do zapachu, no i zobaczymy. O, jest branie. Drobnica jakaś bierze. Na trzy pinki z robakiem. O, Bodzio. <laughs> Mam rybę jakąś. Tak karasiowo. Jest pierwsza ryba. Ale linek może być, zaraz zobaczymy. <laughs> O! Jesiotr! Ale za płetwę. Patrzcie, jest pierwszy jesiotr. No, szkoda tylko, że nie na... Szkoda tylko, że nie ma... Nie ma tego... O, ale fajnie chodzi. No tak, no. Na coś takiego to będzie walczył, no nie? Ze średnich. Z większych. A to ten sam, co wtedy. Bo te płytki ma takie boczne. Chyba tak mi się wydaje. Patrzcie, jest pierwszy jesiotr. Szkoda tylko, że za płetwę, a, a nie za gębę. No ale jest. Tydzień, ponad tydzień od wpuszczenia i miewają się jesiotrki dobrze. No ale jesiotr w każdym bądź razie w zanęcie z pinkami. Wszedł w zanętę z pinkami, znaczy, że prawdopodobnie żerował. Tylko pytanie, dlaczego złowiłem go za płetwę. Trzy pineczki z czerwonym robakiem. No i zarzucamy. Karaś albo lin. Karaś.
Śliczności. Skoro funkcjonuje przynęta, to zakładamy znowu trzy pinki i czerwonego robaka. Zabawa jest. Ojej, jakieś coś dziwnego. Chyba jesiotr. Ha, jest jesiotr. I ten prawidłowo, ten prawidłowo zaczepiony. <laughs> O, i większy.
Jest, dobra, dobra. Także ten jesiotrek już żerował w zanęcie z pinkami. Czyli co, jesiotry już żerują, a zatem środowisko im pasuje. Także już wiemy, że jesiotry żerują. Zatem do zanęty rzuci, dorzucimy całą pinkę już, żeby troszkę się pożywiły robactwem. Wymieszamy i donęcimy. A, jesiotry! <laughs> No to jest zabawa z jesiotrami. Ale skacze.
Także zanęta i pinka w zanęcie. No i sami widzicie, podchodzą jesiotry i, i żerują w zanęcie. Dobra, już cię puszczam, już cię puszczam. O! Ależ chyba po haku. Nie, jest. O, rozgiął się. Na rybie. Schowany był spławik. Ja tak do ciebie tu spojrzałem, patrzę, spławika nie ma. Zapewne jesiotry weszły. No dobrze, chociaż na koniec troszeczkę pinki pojedzą. Przyrosną dwa milimetry. <laughs> Pewnie jest następny. O, nie wiem, co to jest. O, jesiotr jak wyskoczył. <laughs> Ale wariat. Mały, ale wariat.
Chodź, chodź, chodź. Oj kurde, zaczepiłem. Ale odczepił się przy podbieraniu, ale i tak go chwyciłem. <laughs> Podobnej wielkości, mógłby powiedzieć, że ten sam, ale na pewno nie. Idź, idź, uciekaj. Także to, że wpuszczałem tu jesiotry i łowię je w tym samym miejscu, to nie ma znaczenia. Po prostu miejsce, w którym teraz łowię, jest bardzo twarde, jest gliniaste. Dwa tygodnie temu wchodziłem tam, to w miejscu, gdzie teraz łowię, wiem, że jest twardo i dlatego ryby się tutaj trzymają, dlatego żerują jesiotry, dlatego wyjadają naszą, naszą zanętę. Zabawa przednia, ale dzisiaj w zasadzie łowię ostatni dzień. Koniec urlopu zbliża się nieubłagalnie. Zatem następny raz, kiedy będziemy próbować łowić, to będzie to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Miejmy nadzieję, że jesiotry równie dobrze będą brały i będziemy widzieli chociaż różnicę w wielkości. O kur... O, amura chyba mam. Amura mam. Na kukurydzę. Wyczekało, stało, stało i jest. O, jaki wariat. Pod brzeg, patrz. Pokaż się. O, z tych małych, to go zabiorę. Z małych, taki półtoraczek. Mówię, że one są dwie wielkości.
Ryba nie za duża, to chyba nawet nie będę używał podbieraka. Ale się daje. O. O, patrz, porwał. Ale jaja, porwał żyłkę. Przypon. Ale nawet mocno nie ten, no dupa. O, szkoda. Szkoda, bo to był do wzięcia. Oj, ta ryba jest dużo większa. Hehe. Miałem coś fajnego. Nie. Było coś fajnego, nie było odjazdu, tylko po prostu ciężar i coraz bardziej, coraz bardziej. I po prostu ryba się odczepiła. Prawdopodobnie gdyby, gdyby wciąż była na haku, podejrzewam, że mogłaby wyprostować hak. O, jest już jesiotr. Chodzi, ale... O, o! A jak, ale wyskoczył. <laughs> Ej, to z tych chyba największy ten.
Na bata to jeszcze zabawa, bo one, one maławe są, to akurat. Ale skacze, ty, największy. Jest ten największy jesiotr. No i ten już walczy. Chyba z ciekawości go zważymy. Ale jaki silny. No i tak gdzieś będzie, chyba to ten największy. W zasadzie nie jest to największy jesiotr, bo ma sześćdziesiąt siedem centymetrów i kilo czternaście, ale już zabawa z nim była na siedmiometrowym baciku. Dobra, nie męczymy, wypuszczamy.